Ja tu się produkuję do kamery, a zapomniałem włączyć nagrywania. A łożysko już na swoim miejscu. Także dobrze, że to pierwsze, <laughs> nagram drugą stronę. Okej, zatem pokażemy drugą stronę, bo pierwszej zapomniałem. Dobra. Wkładam tak samo jak tamto. Nie wiem, czy dobrze, czy źle.
A to nie masz namocowane?
Nie. Prosto z zamrażarki. Z tamtej strony myślę, że nic niewiele to dało. A też może troszkę. Okej.
Ustaw to może dobrze, żeby... Nie? Nie no, kurwa, to rozsmaru się tam coś takiego tłustego.
Samo weszło.
Co?
Nie, samo weszło.
No mówię, to coś tłustego posmarować, to jest inny poślizg inaczej to jest. Nie daje. No to musi zrobić jeszcze. By Merlin przyszedł.
Ta końcówka.
No tamta kurwa ładnie weszła, to coś nie tak. Weź na górę, tylko musi zrobić.
Siedzi.